Następny dzień dotarłem na terminal promowy w miejscowości Cirkewwa na końcu Valletty na samym północy. Promy odpływa, odpływają na Gozo, samochody, które zabierają. No ja wczoraj płynąłem innym promem z Valletty Gozo Fast Ferry. A cel dzisiejszej wyprawy to oto właśnie Comino, czyli po polsku Kminek, wyspa. Udamy się promem, który nas zabierze gdzieś stąd. Bilety już kupione. No piętnaście euro. Tam i z powrotem, tak blisko. A na Gozo z Valletty płaciłem no w sumie sześć euro. No to jest różnica. No ale coś za coś. O dziewiątej czterdzieści prom. Stąd będziemy odpływać. A ostatni szesnasta trzydzieści. O! Od cholery czasu będzie. W oczekiwaniu na prom, na Comino, kawa w promieniach słońca. Dobrze, że jakiś napój trochę wziąłem, tego kini, co mi zostało wczoraj z Gozo. Bo może być upał, gorąco, a tam chyba nie ma co kupić. Nie ma wody na Comino.
Li kint nieżel minn Aha, u stennini hemmhekk hemm ticket booth hemmhekk, u stennini hemmhekk inta waqt ġejjed kemuna kemm nitla' għaxa.
Jezu, woda przezroczysta, czysta, błękitna.
Ejwa, ta' stennini hemmhekk, issa mbagħad inċempillek jien, irid għaxar minuti ħa nkun hemm. Ta, narak, ciao, ciao.
Brava, hawnhekk.
Ejwa.
U da Blue Lagoon għamluh swimming zone jew għadhom Għamluh.
Le għadna ta' le.
Hemm ħejda. Għamluhom xi majota.
Ah, tiktib fuq.
O, ludzie już spacerują, pewnie też będę tam niedługo. Na wyciągnięcie ręki.
Għax l-dawl mċaqqaq kollu.
Uuu, ho, ho. A to jest mniejsze Comino, czyli Cominotto. Kmineczek po polsku. I wpływamy do Błękitnej Laguny. W oddali Mgarr i Gozo. Blue Lagoon w całej okazałości. Blue, blue, blue. Idziemy wzgórzem podziwiać widoki. Następna przebitka. No można jeśli cały czas nagrywać, nagrywać, nagrywać. Twierdza Świętej Marii. Mój cel. I szpital, pozostałości szpitala. Później o nim powiem troszeczkę. No chodź ty. Wygrzewasz się w słońcu, co? Na kamykach. Malutka. Jaszczureczka nasza.
Zakamuflowana, bo wśród tych traw zieleni to w ogóle jej nie można dojrzeć. Wcale nie płochliwa. A, już schowała się. No, podchodzić za bardzo nie będziemy, bo jest stromo. Klify. trzydzieści metrów albo czterdzieści w dół. A nad nimi góruje wieża Świętej Marii. Dalej w drogę. Ścieżka kamienista. No i drugiej strony trudno to nazwać też ścieżką, ale taki jakby szlak wytyczony przez ludzi do wieży. A za nami takie oto widoki. Żyć, nie umierać. W sezonie letnim nawet parę tysięcy osób tutaj przyjeżdża i z Gozo, i z Malty, żeby zażywać kąpieli, relaksować się, wypoczywać w Blue Lagoon. No ładnie, idę sobie pewnie, a tutaj nagle już urwisko. Dwa kroki dalej. Oj, oj, oj. O, o to właśnie. A ja tutaj, gdzie ta kępka byłem. Nie, to znaczy, a jeszcze daleko było. Można powiedzieć, że osiągnięty cel wędrówki. Jesteśmy u celu, u podnóża wieży, ale obok jeszcze jest rzecz jedna charakterystyczna. Dawny szpital zakaźny, który funkcjonował za czasów kolonizacji brytyjskiej. Jeżeli była jakaś dżuma, cholera, inna choroba zakaźna, wysyłali tutaj żołnierzy nad osob- nad oso- odosobnienie. No idealne miejsce nad oso- odosobnienie. Zgadza się. No i wieża w całej okazałości. Idziemy od frontu. Pod słońce, ale trudno. Wieża Świętej Marii w całej okazałości. Jeżeli powiewa biała flaga na niej, można wejść. Rzecz charakterystyczna, że tutaj właśnie, jak ktoś zna ten film i pamięta, hrabia Monte Cristo, były kręcone, były kręcone dwa ujęcia. Jedno w nocy, jak udaje mu się w worku uciec dla hrabiego z więzienia, a drugie już scena końcowa w dzień, jeżeli gdy przybywa z całą swoją rodziną odwiedzić dawne miejsce zesłania, dawne miejsce więzienia. Tak, to było tutaj, tu kręcone przy tych schodach.
A tam wszedłem jednak po schodach, żeby zobaczyć, nagrać widok z góry. Promy płyną z Gozo do Valletty, do Cirkeły, czyli na Maltę, przepraszam. O, w tamtym miejscu jest przystań promowa. Że tak powiem, usadowiłem się na skałach, nad klifami. Jakiś może posiłek. Banana sobie wziąłem ze stołówki. Mój nieodłączny napój kini. Typowo maltański, jak wspominałem. Relaks w promieniach słońca na klifach Comino. Podjadłem, nie śpieszy mi się nigdzie. Będę się dzisiaj opalał tutaj pół dnia. A pój- później pójdę się kąpać. A co tam? Jak widać, plażowanie i kąpiel na Błękitnej Lagunie na całego. Ja też się rozebrałem. I pewnie wejdę do wody. Stanowisko moje. Ha. Spróbujmy może. O! Idę się kąpać.
Is this feeling now?
Swimming.
Is it filming? That's all I'll do, I think. Well done.
No, moja łódka już przypłynęła. Będziemy się nie cumować, tylko, no nie wiem jak powiedzieć, wchodzić na pokład. Bye bye, Comino.
Żeby nie umierać. Ale poszedł teraz! Jezu! Dobrze, że włosów nie mam! Last walk in Valletta, czyli ostatni spacer po Valletcie. No piękna dzisiaj pogoda jest, naprawdę. Przecież ja się dzisiaj kąpałem w Blue Lagoon. Podróż z portu była troszeczkę męcząca, bo dwie godziny w dusznym autobusie, żeby dostać się do Valletty, ale co tam dla harcerza, jak ja to mówię. Taka ciekawostka, rejestracja maltańskich samochodów. Trzy litery, trzy cyfry.
Trzy litery, trzy cyfry. Trzy litery, trzy cyfry. No bardzo przyjemny hotel. Jestem bardzo zadowolony, nie narzekam. Ulica Świętego Pawła. Dobrze, to na razie byłoby pewnie na tyle. Pierwsze, drugie piętro. Tam, gdzie otwarte są te okiennice, żaluzje na drugim piętrze, to jest mój pokój. A nie o tu, wyżej. To jest, to jest drugie piętro. O tak. Tu przy tym wykuszu balkonowym po lewej stronie. Zaraz przyjdę, okno otworzę. Niech się wietrzy, bo jest duszno w mieszkaniu. W pokoju hotelowym, przepraszam. Ostatnie wideo z tarasu hotelowego na Vallettę. Wielki port. Tam, gdzie autobusy te dwa stoją zielone, odjeżdżałem wczoraj na prom do Cirkewy. Plac Kastylijski. Te dwie wieże to kościół świętego Publiusza. Fontanny Trytona nie widać stąd. Taksówka już zamówiona. Raz tylko śniadanko. I tak oto opuszczamy Maltę. Tutaj jadę po lewej stronie maltańskim samochodem z panem. <laughs> No problem, wideo?
Okay, okay.
Okej.
No problem. Where are you from?
Zjeżdżamy. Tak się prezentuje jeszcze poranny poranek na Malcie w Valletcie.
Triq Santa Anna?
Sant'Anna, sì.
Santa, aha. Oj, Aniu, widzisz, twoja ulica Santa Anna. A ja mieszkałem na Świętego Pawła. A przystanek, jak jechałem, był przystanek Teresy. Jestem na lotnisku w drodze do Warszawa Modlin. No, troszeczkę pogoda dzisiaj jest chłodniejsza, ale to dobrze na moje czoło, na mój nos, bo wszystko spalone. Mam jeszcze parę minut do odlotu. Także ostatnie ujęcia. Tak się prezentuje port lotniczy w Malta. Malta Luqa dokładnie oficjalna nazwa. No i co? Do zobaczenia w Warszawie. Bye bye Malta. See you later.